Pozycja wyjściowa.
Zacznij od pozycji góra, Tadasana. Na początku stań w postawie stojącej, podstawowej. Umieść podeszwę lewej stopy na wewnętrznej stronie górnej części uda prawego. Odchyl lewe kolano w lewo. Trzymając biodro pod kątem prostym do kręgosłupa, napnij mięśnie uda nogi postawnej. Złącz dłonie ze sobą i trzymaj je na poziomie mostka. Kiedy złapiesz równowagę, przejdź do pozycji drzewo. Pozycja drzewo, Vrksasana. Przechodząc od pozycji góra, utrzymuj równowagę, a następnie podnieś ramiona ponad głowę. Dłonie złączone. Wyprostuj mocniej kolano, bez poruszania biodrami. Wytrzymaj przez 30 sekund. Następnie zmień strony. Powtórz 2-3 razy.